Prezentuję gołąbka szpaka. Takiego fajnego. Fajnie upierzony, bardzo dobrze zbudowany. Z bardzo dobrych gołębi, bo mamą tego gołębia jest oryginalna samica od Tadeusza Pałki, Szpaczka z 14 roku. Wnuczka 1360. Także naprawdę, naprawdę rewelacyjna, rewelacyjna samica. Ojcem tego samczyka jest oryginalny gołąb od Ryszarda Czuby z Wrocławia. Super, super hodowcy, super kolegi zresztą też. Ojciec wywodzi się z jego super, super lotnika, który był 10. gołąb w Polsce w kategorii D. Miał koeficjent 34-37. Także rewelacyjnie. Dlatego też wnuk tego gołębia trafił do mnie do rozpłodu, który też już dał parę fajnych gołębi. I to był naparowany właśnie na gołębia samicę Tadeusza Pałki. No i tutaj mamy tego pięknego szpaka o bardzo nienagannej budowie. Polecam.